Siema, dziś zobaczycie, jak zarabiam kasę na walentynkowym konkursie. Potrzebne nam są dwie torby, gdzie jest dużo miejsca i teleport do miasta krasnoludów. Dobra, dosimy go. Przynosi nas teraz i idziemy tutaj, dokładnie tu. Jest tam taka gościnka, która sprzedaje nam zielsko, zielony obłąkaniec za 40 zł chyba. Gdy go wystawimy na aukcji, kosztuje około 20 tysięcy teraz. Ostatnio sprzedawałem za 90k. Teraz więcej ludzi o tym wie i no tanie po prostu muszę sprzedawać. Jak widzicie, będę miał tego 86 sztuk po 20 tysięcy, to trochę kasy będzie. Mnie to wychodzi chyba 4k, bo nawet mniej, nawet 3. A ludzie za to dają 20 tysięcy za jedną sztukę, nie? Więc coś jest nie tak. Dlatego, że jest tylko ten konkurs walentynkowy. Inaczej ludzie by tego nawet nie kupili. Dobra, idziemy do miasta, do Ithan. Musimy zajrzeć do aukcjonera. Wystawimy to przy okazji. Ale ludzi to jest. O, kupili. O, przy okazji, jak tu już jesteśmy, to zobaczycie, że ludzie to kupują. O, zobaczcie, po 20 tysięcy, tutaj zaczyna, za 15 salałem. Czy, no, 15. Tutaj za 90. Potem jeszcze tutaj gdzieś chyba za 45 jest. Nie, to jest krwawy miód, to nie to. O, tu jest za 50k, tu jest znowu za 90. Dużo kasy jest z tego. Na rynku trochę jest, jak wiem, na świecie Zemyna, więc tutaj trochę tego już jest, chyba z 9 stron około. Ciągle dodaję tych stron, że coraz więcej jest, coraz taniej i cała kasa do mnie idzie. Chociaż na początku to ludzie sprzedawali to za 500k i kupowali, nie? Ale były dwie aukcje, aby na to ktoś kupił. A teraz to jest tego tyle, że nie wiem. Dalej, ładuj się. Dobra, wpisujemy zielonek, obłąkaniec, konsumpcyjne.
Dobra, jak widzicie, wszystkie aukcje moje są tutaj, chyba z 5 stron. Te po 50, 45k chyba, po 41 zaraz będzie. O, już się zaczyna. I na ósmej, o tu już jest 20 tysięcy, to jest moje wszystko. 35k to nie moje. 15k jakiś debil wystawił, musimy to kupić. Bo nie, to chyba ja wystawiłem. <laughs> Już nie pamiętam nawet, jak tyle razy łażę tam, że nie wiem. 43, 41, 20, 15k, dwie moje. Tak, to moje. Dobra. Dzięki za obejrzenie filmu. Myślę, że wam pomogę zarobić kasę tym sposobem. Dzięki za obejrzenie, narka.